Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie po meczu Chrobry Głogów Wisła Puławy. O podsumowanie spotkania poproszę trenera Adama Buczka.
Króciutko. Wygraliśmy dzisiaj bardzo ważny mecz, który tak naprawdę do osiemdziesiątej piątej minuty przegrywaliśmy i naprawdę było ciężko. Był to mecz w drugiej połowie już taki bardzo żywiołowy, gdzie w pierwszej połowie może to było jeszcze poukładane, ale w drugiej poszliśmy trochę na wymianę ciosów. Lepiej z tego wyszedł Chrobry. A potem jeden rzut wolny, bramka Sylwka Tatejuka, piękna. Ale to jest doświadczenie. Cały zespół pracował do końca o wynik. Ale to w dzisiejszym meczu się jeszcze nic nie skończyło, nic nie zaczęło. Jesteśmy tutaj z Irkiem w takim momencie w tabeli, gdzie jesteśmy, tak więc mm, ja myślę, że czeka nas dwanaście kolejnych kolejek. Dzisiaj się cieszymy, idziemy do Puław, ale wiemy, co nas czeka za tydzień. Tak więc dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Zgadzam się z Adamem, jeśli chodzi o to, że to był bardzo ważny mecz, natomiast na pewno się nie do końca zgodzę, że to był piękny strzał. Może nie będę oceniał tej sytuacji, natomiast mówię, gdzieś tam Mateusz Machaj poprosił o zmianę. Wiedzieliśmy, że w końcówce meczu przy takim graniu zawsze, zawsze przeciwnik gra, gra pod stały fragment czy, czy, czy na tak zwaną aferę. Wszedł wysoki zawodnik i, i myślę, że wystarczyło trochę spokoju Antkowi zachować i ustawić się odpowiednio, tą piłkę złapał i ten mecz żeśmy wygrali. Z kolejny mecz z Adamem, który przegrywam w takich okolicznościach, gdzie, gdzie, gdzie na pewno nie byliśmy słabszym zespołem. Uważam, że, że, to, że, to, że ten wynik mm, przy jeden zero, bo Karol Danielek miał sytuację na dwa zero, mógł ten mecz jakby, nie wiem czy zamknąć, ale na pewno y, doprowadzić do dużo lepszej sytuacji, ale i to jeden zero można było dowieść. Także na pewno znów przegrywamy w takich dramatycznych okolicznościach. Y, Na pewno ta pierwsza połowa było widać dużo nerwowości w grze obu drużyn. Na pewno ja tutaj mogę powiedzieć o swojej, że ta, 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 ta presja tego meczu spowodowała, że był problem z wymianą kilku podań i to na pewno nie była gra ta drużyny, która, która, która potrafi grać. Natomiast, natomiast druga połowa była na pewno lepsza w naszym wykonaniu, ale przegraliśmy mecz, jesteśmy bardzo niezadowoleni, bo, bo mówię, no, trzeba, trzeba mm, koncentrację utrzymywać w takich sytuacjach i, i, i nie, nie ukrywam, że, że sytuację skomplikowaliśmy sobie mocno i trzeba będzie do końca bardzo mocno walczyć, bo, bo dzisiaj na pewno zwycięstwo pozwoliło odskoczyć, natomiast nie ma, nie ma zwycięstwa, więc już nie ma o czym tutaj mówić. Trzeba się skupić na kolejnym meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę o pytania.
Panie trenerze, pan w tygodniu zapowiadał zmiany. Te zmiany były. Czy one wniosły to, czego pan się spodziewał?
Czyli no, tak jak powiedziałem, przede wszystkim w pierwszej połowie, wie pan, nawet najbardziej doświadczeni zawodnicy potrafili zagrać pod nogi przeciwnika. No, nie spodziewałem się, że mój zespół Była bardzo duża motywacja przez cały tydzień. Nie, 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 nie byłem zaskoczony jestem, że aż tak to poszło w takim kierunku, tak? Ja tak naprawdę do przerwy, mimo że może przeciwnik nie miał sytuacji, to już chciałem, żeby to zero zero zostało, żeby uspokoić sytuację w przerwie i, i ta druga połowa naprawdę, bo już było kilka akcji, gdzie tam Karol Danielak wjechał bokiem i, i znów zabrakło tego naszego dogrania, ale, ale mówię, no wpadła bramka po stałym fragmencie. Yy, czy te zmiany dały? No, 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 nie mogę nikomu nic zarzucić, na pewno gdzieś tam Konrad walczył, ale, ale trudno ocenić jego grę, skoro, skoro w pierwszej połowie był odłączony od podań, yy, nie wykorzystaliśmy jego atutu gry głową, nie miał dośrodkowań, więc jak były, to były przeniesione za pole karne, więc trudno tutaj Konrada gdzieś tam mieć jakieś pretensje do chłopaka.
Były takie momenty, że wyglądało, jakbyśmy grali trzema napastnikami, bo i Danielak szedł tą bo-, tym bokiem i tak się wydawało, że jest tak dużo ludzi z przodu, a właściwie trochę mało w środku.
Nie, no wydaje mi się, że jak do ataku szybkiego, czy, czy, czy po odbiorze piłki, no to taka jest rola bocznych pomocników, że to, to samo robi przeciwnik, no bo w drugą stronę to działało, także to tutaj tak, tak bym raczej tutaj tego nie szukał.
A jak już prowadziliśmy jeden zero, czy wtedy może zamiast ryzykować kontry, nie, nie lepiej było tą piłkę chwilę podtrzymać?
No tak, takie, takie, takie było założenie, dlatego, dlatego chcieliśmy gdzieś tam troszkę u, u, utrzymać, ale, ale mówię, no, była do wyboru albo zmiana zawodnika ofensywnego, który, który ale powiedzmy o, o niskich parametrach i gdzieś tego krycia by nam brakowało, albo, albo miał wejść wysoki zawodnik, który te pięć minut dowieziemy, tak. Natomiast no mówię, no sam pan widział, jaka bramka padła, nie chcę tutaj nikogo teraz wieszać, bo ten chłopak sam to przeżywa, ale no, gdyby był normalnie ustawiony, to ten strzał by mu żadnego kłopotu nie sprawił. Popełnił błąd w ustawieniu albo, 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 albo nawet mur źle ułożył. Muszę to zobaczyć, bo ta piłka wydaje mi się z mojej perspektywy, że obok zawodnika została uderzona, także, także, także
Tak.
Obok, obok.
no obok, no to właśnie, no to sobie źle ustawił zawodnika, doświadczony Patejuk to wykorzystał, bo tego mu nie można zabierać. Zobaczył taką sytuację, dlatego, dlatego padła bramka.
Dziękuję.
No i trzy pytania. Przejmij się, chłopie.
Mało pytań.